Otworzyło się samo. Co to jest? A taty chusteczka. Mhm, ale kolorowe gacie, nie? Tata, porządek ci zrobiłam. Pani Mariko, kilka słów do mikrofonu na temat dzisiejszej garderoby. Śmierdzi czy pachnie? Według pani jaki proszek był używany? No i nic nie ma. Toś to szok. Muszę sobie otworzyć następną. Jak to się robiło? Hmm. Może tak. O. Tatusiu! Twoje skarpetki są cudowne. I tu jedna, tu druga. No i jeszcze jedna. No i jeszcze jedna. Mm, dużo tych skarpetek. Powąchaj, Marika, czy wszystkie w tym samym proszku prane. No tamtą już opróżniłaś, tamta jest pusta szafa. No proszę, jak ładnie dziecko umie otwierać już szufladki, no. Mhm. I wyciągać też umie, prawda? I ta radość dziecka. Mm, ale tego dużo, jo. Tu nic nie ma, opróżniłam. Na dole jeszcze troszkę jest. A, wciągnęło mi rękę. A. Tu sprawdzałam. Jeszcze tam jest, o tam na końcu. No przecież tam jeszcze masz. Wyciągnij do końca z jednej, żeby zająć się drugą.
Już tam nic nie ma? Jest. Gdzie idziesz teraz? Koniec wyciągania? Dziękuję. Już wszystko wyciągłam. To powiesz parę słów do mikrofonu, czy nic nie powiesz? Mhm. Aha. To by było na tyle, tak? No dobra, to kończymy. I tak oto robię bałagan w każdym miejscu. No i teraz masz Didi, tak? Mm. Ojej. Miki porozwalała, mama musi układać. Mikuś, ale nie, nie, już nie brój. Już nie brój. Mikuś, nie, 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 nie. Mieliśmy iść do zabawek, a przez to, że broisz, mi to dłużej poszło. Zobacz. No. Miałyśmy iść do zabawek, tak? Miki, mama przyjść układać, jak zaśniesz? Zobacz, co się gotuje.